Ole Zmruż oczko.
Jest tak wiele przeróżnych bajek. Mogę wam opowiedzieć o Królowej Śniegu albo o ołowianym żołnierzyku, ale najlepsi słuchacze to nocne marki, bo wtedy właśnie słucha się najlepiej. I jest ktoś, kto zna wszystkie opowiedziane historie i wszystkie historie, które zostaną opowiedziane. I właśnie ten ktoś przynosi nam sny.
O, o, o.
W wieku 8 lat tęskni za mamą i nie przepada za szkołą. A kto przepada? Lubi słodycze i żaglowce. A kto nie? Więc gdzie on może być?
To była poniedziałkowa noc. Od tej nocy pewnego małego chłopca czekał najbardziej pasjonujący tydzień w jego życiu.
No, witam. Pozwól, że się przedstawię. Jestem Ole Zmruż Oczko. Ziemia jest moją ciotką, a gwiazdy to moje zwierzątka.
O, miło pana poznać.
Haha!
A, o, o, o,
O. Niektórzy ludzie narzekają, że życie jest jak dżungla. Ale lepsza dżungla niż wysprzątany, nudny ogród, prawda? <laughs>
O, mój zeszyt do kaligrafii.
A więc zobaczymy, jak sobie radzisz.
O, pisanie jest takie trudne. Nie zawsze umiem dobrze stawiać litery.
Och, tak nie może być.
O,
Ha, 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 ha. La, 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 la.
Dajcie mi A!
A.
Dajcie mi B!
B.
Dajcie mi C!
C. Ojej.
O, A, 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 O, A, A, A.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N.
I tak spędził resztę nocy, śniąc o literach i wszystkich wspaniałych opowieściach, jakie z ich pomocą kiedyś napisze. Bogatszy o nową wiedzę, chłopiec miał w szkole o wiele lepszy dzień niż zwykle. Ale kiedy we wtorek położył się spać, cały czas myślał o mamie, za którą bardzo tęsknił.
O.
Witam, witam ponownie.
O.
O, o,
Dzień dobry. Witaj.
Witaj!
Hej, hej.
Mamo! O.
Witaj.
Mamo!
I tak każdej nocy chłopiec śnił ten sam sen. I nawet kiedy na dworze padał największy deszcz, w jego sercu świeciło słońce. To było ciepło miłości jego matki.
Ahoj, marynarzu! Wskakuj na pokład! Płyniemy na ogromny ocean ku największej z twoich przygód!
O, Ole zmruż oczko. Zapełniasz głowę tego chłopca jakimiś bzdurami. Fakty są podstawą, na której buduje się siłę młodego mężczyzny.
Och, przestań gderać, stary, zakurzony człowieku!
Dokładnie tak jak mówię. Brak szacunku dla dyscypliny. O!
Uuu. <laughs>
O.
Nie każdy zasługuje na takie słodkie sny jak twoje.
Będę o tym pamiętał.
Aha. Aha. A oto nasza opowieść.
O, są takie piękne. Dokąd się wybierają?
Pewnie lecą do Afryki, a tam będą podziwiać potężne piramidy, tajemniczego Sfinksa. Być może wypiją lemoniadę z moją dobrą przyjaciółką Kleopatrą.
O, uważaj! Musimy go uratować.
Sam świetnie sobie poradzisz, ale pomogę ci. Śmiało, nie bój się. Leć w dół!
Umiem latać! Umiem latać! <laughs>
O, mówiłem wam, akurat jestem w drodze do Afryki. O tej porze roku jest tam ciepło i przyjemnie.
Ha, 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 trele morele. I chciałeś tam dojść na tych cienkich nóżkach? <laughs> A ile kosztowały za metr? <laughs>
Przestańcie! Tylko dlatego, że wygląda trochę inaczej niż wy, nie znaczy, że jest od was gorszy.
A ty skąd wiesz?
Wiem, że Bocian mówi prawdę o Afryce. I wiem, że wybiera się tam właśnie teraz.
Ha, ha, ha. Co za tupet!
I kiedy on będzie brodził swoimi wspaniałymi, długimi nogami w Nilu, wy będziecie pływać w rosole.
Gdzie jest ten rosół?
No, dziękuję, że uwierzyłeś w moją historię. I oczywiście za ratunek. Nie czujesz lęku przed światem, więc wyrośniesz na dobrego podróżnika.
Hej! Co ty tu wyprawiasz? To mój bocian!
Teraz już nie!
Ty mały złodzieju!
<laughs> Możesz mi pomachać! <laughs>
Mijały kolejne noce, a każda była bardziej pełna przygód niż poprzednia.
O! <laughs>
Dość szybko nadeszła siódma noc i chłopiec umierał z ciekawości, jaką to niespodziankę sprawi mu Ole.
Jesteś niemożliwy! Mówiłem ci, że nabijasz głowę tego chłopca bzdurami.
To wcale nie są bzdury, proszę pana.
O! A co wyprawialiście wczorajszej nocy? Zdejmowaliście gwiazdy i graliście nimi w piłkę.
I co w tym złego?
Czysta fantazja. Gwiazdy to ogromne kule płonącego gazu. Każdy, kto spróbowałby ich dotknąć, musiałby spłonąć. Fakty, tego potrzebuje jego młody umysł.
Fakty, proszę pana, są obalane każdego dnia. Człowiek nie umie latać albo chodzić po księżycu? Być może. Na razie.
O!
A czy ktoś kiedykolwiek obalił sen?
O!
Sny poruszają ludzkie serca. Ludzie kierują się w życiu głosem serca. Bez snów ludzie byliby niczym.
Niczym?
Ja jestem Ole Zmruż Oczko. Jestem tak stary jak czas. Antyczni Rzymianie nazywali mnie Morfeuszem, bogiem od snów. Znają mnie królowie i biedacy. No i będziemy mieli wreszcie spokój. <laughs> Teraz zobaczysz kogoś wyjątkowego, mojego brata. Jest tam. On też nazywa się Ole Zmruż Oczko.
Gdzie jestem? Co się dzieje? Gdzie moja herbata? O, witaj. Jesteś w samą porę. A, moje nogi są już tak zmęczone.
Ten Ole Zmruż Oczko jest inny niż ja. Odwiedza ludzi tylko raz w ich życiu i ma im do opowiedzenia tylko jedną historię. Niektórzy ludzie nazywają go śmiercią. Witaj, bracie!
Witaj, Ole Zmruż Oczko.
Czasem nas mylą, bo nosimy to samo imię, ale w końcu nie jesteśmy zwykłą rodziną. Wciąż jesteś zajęty?
Ha, ha, ha. O, no wiesz, ciągle to samo. Ha, ha, ha.
Wygląda na miłego, wcale nie jest straszny.
Tak. Ty nie spotkasz się z nim jeszcze bardzo długo. Ale cieszę się, że go polubiłeś. A teraz muszę ruszać! Tej nocy mam jeszcze bardzo dużo historii do opowiedzenia. Cześć! Wkrótce się zobaczymy.
O!
Chłopiec nigdy nie zapomniał tygodnia spędzonego z Ole Zmruż Oczko, największym z opowiadaczy bajek. A jeśli nie chcecie wierzyć w moją opowieść, zamknijcie dziś wieczorem oczy i czekajcie. Ole Zmruż Oczko na pewno przyjdzie i zabierze was w jakąś niezwykłą podróż.